To czemu się nie podoba? Nie został zdjęty dawno? To nie skakuj.
Panie, co tam, tą prezydialną ustawiłeś, nie?
Ewa, ja całe biuro dzisiaj przyniosłem.
No tak. To nie dał.
Co to za stół, Amerykanie?
Trzy puchary, a czwarty medal można zawiesić już. A po tych pucharach te medale z powrotem trzeba zabrać, bo tylko jeden kobiecie może nie ma czterech, tak? Ja odczytam regulamin zawodów spławikowych koła Zacisze. Na dzisiejszej odprawie było podane o tych dwóch turach i te inne szczegóły były dzisiaj obowiązują, o których Janusz mówił. Natomiast ogólny regulamin w punktach. Punkt pierwszy. Zawody mogą być rozgrywane na wodach stojących lub bieżących. Punkt drugi. Zawodnik łowi jedną wędką. Zawodnik może mieć na stanowisku dowolną ilość wędek do wymiany. Punkt trzeci. Zawodnik startujący w zawodach zobowiązany jest posiadać siatkę o odpowiedniej konstrukcji do przetrzymywania złowionych ryb. Czwarte. Zawodnikowi wolno używać sprzętu pomocniczego takiego jak podbierak, proca, platforma, na której zawodnik może siedzieć lub stać. Po piąte, w czasie zawodów dozwolone jest stosowanie przynęt i zanęt roślinnych i zwierzęcych. Pół kilograma, jeżeli zawody rozgrywane będą na stawie koło gimnazjum, czyli dzisiaj obowiązuje pół kilograma tutaj na tych zawodach, na pozostałych wodach zgodnie z regulaminem zawodów sportowych. Po szóste, zawody mogą być rozgrywane w kategorii senior, junior lub kobieta. Dzisiaj tylko senior i kobieta.
Po siódme, zawody o mistrzostwo koła rozgrywa się w dwóch turach, każda po 3 godziny. To dotyczy innych zawodów. Dzisiaj na odprawie powiedzieliśmy, ze względu na organizację Dnia Siechnic, każda tura będzie trwała 2 godziny. Dwie tury po 2 godziny. Po ósme, zawody dwuturowe mogą być rozgrywane na tym samym łowisku w tym samym dniu po ponownym losowaniu stanowisk. Dzisiaj jest zmiana, żeby to było szybciej. Jedno losowanie na tych samych zanęconych stanowiskach w pierwszej i w drugiej turze łowimy. Po dziewiąte, zawodnik w czasie zawodów łowi w obrębie swego łowiska. Po dziesiąte, w czasie zawodów łowimy ryby, na które w dniu zawodów nie ma okresu ochronnego. Tu musimy wyjaśnić, jak dzisiaj przyjmujemy, czy zmieniamy to bez względu na okres ochronny i wymiary ochronne. Tu mam w zasadzie na tej wodzie.
O, jest.
Punkt 11. Ryby powinny być przetrzymywane w odpowiednich siatkach w stanie żywym, a po zważeniu ponownie wrzucone do siatki zawodnika i są przechowywane w stanie żywym do chwili zakończenia ważenia ryb. Ryby złowione po sygnale kończącym zawody nie zalicza się do punktacji i muszą być wypuszczone do wody. Nie zastosowanie się do wypuszczenia ryby do wody grozi dyskwalifikacją zawodnika. I punkt 13. Zawodnik otrzymuje 1 punkt za każdy gram złowionych ryb. W przypadku jednakowej wagi o zajęciu miejsca decyduje ilość złowionych ryb. To
Rzuciłam i co rzut to ryba. A teraz tak jakoś.
Gdzie tam? Tu filmuj. Tu filmuj to. Chciałem mu rękę założyć.
To się zaplątało mi się, kurde. Tutaj okularek wziął, założył, tego nie będzie. Zaraz będzie porządek.